Cześć, ja jestem Anjon i podobnie jak wy, przez ostatnie 2 dni oglądałem testy asasyńskiej czeretki, ze szczególnym uwzględnieniem naszej obecnej fuzji, czyli pięknej i groźnej Kassandry. I chyba gdzieś w połowie filmu Samaela w mojej głowie zaczęło się krystalizować jedno słowo. Słowo, które zaczyna się na literę S, a kończy na kip. No cóż, bądźmy szczerzy, ta czempionka ma kilka zalet, ale ma zdecydowanie więcej problemów, co dobrze wypunktował właśnie Samael w swoim filmie, który polecam wam obejrzeć. Dlatego ja postanowiłem dla odmiany zachować się rozsądnie i opuścić tą fuzję. Rodzi to jednak jeden bardzo poważny problem, ponieważ nie dopuszczam do siebie myśli, że mógłbym nie wymaksować Coalition Event, gdzie jako główna nagroda jest 100 mitycznych fragmentów reliktów, będę musiał czymś zastąpić te ponad 800 punktów, które dałaby mi Kassandra. A to oznacza dla mnie tylko jedno. Jeszcze więcej areny. I mam od razu do was prośbę. Kiedy w poniedziałek po resecie Tag Team Areny będziecie zdejmować swoje właściwe obrony, to ustawcie w nich nie pojedynczych czempionów, jak to zwyczajowo bywa, a wypełnijcie je kurczakami. To pomoże nam wszystkim, bo punkty w powtarzalnym questie zdobywamy właśnie za ilość pokonanych czempionów na arenie. Wiecie już, jaki mam plan na fuzję. Dodam tylko, że mimo wszystko będę robił z niej te eventy, które dają wartościowe nagrody, takie jak legendarna książka w Champion Training. Kto wie, może nawet otworzę dla tych nagród jakieś szardy. A teraz zmienimy nieco tematykę i ponieważ nadchodzący czas będzie u mnie pod znakiem areny, postanowiłem nieco przebudować mojego aktualnie ulubionego nukera. Za chwilę pokażę wam mojego Predatora, bo to o nim mowa, ale najpierw chciałem pokazać wam jedną walkę. Bardzo się ucieszyłem, kiedy na liście przeciwników zobaczyłem wczoraj tego topowego polskiego gracza, bo miałem pewność, że ci czempioni, których ustawił w obronie, mają buildy, jakich nie powstydziłby się nawet Krypto czy inny Cruzen. Wiem z dobrego źródła, że ten Nice, którego widzicie, w czasie walki może osiągnąć nawet poziom 250 tysięcy HP. Jego preset jest, jak widzicie, ustawiony defensywnie i bardzo słusznie, bo taki jest cel obrony. Nawet jeśli nie wygra, to ma jak najdłużej powstrzymywać przeciwnika i tym samym zniechęcić do ponownego ataku. Mając w teamie Predatora, moim głównym zadaniem jest pozbycie się przeciwników na dobre, czyli za pomocą jego A3 wrzucenie Block Revive, co jest bardzo trudne. Bardzo trudne ze względu na defensywny pasyw Galatira, bardzo trudne ze względu na Mariczkę, która również jest doskonale ubrana i może naprawdę wiele znieść. A do tego mamy jeszcze Revive on Death od Kurczaka. Zobaczmy, czy uda się wyłączyć Galatira z dalszej walki. Jest blok Revive. Pozbyliśmy się go na dobre. Jednak Nice sprawił, że nie mamy już Donatello. To naprawdę spore osłabienie. Uwielbiam tego żółwia, to świetny support. Teraz A1 Ailila ukradło Revive on Death z Nice'a, co jak za chwilę się przekonacie, będzie bardzo ważne. No i spróbujmy go wykończyć, ale jednak ten Nice redukuje tyle damage'u, że nawet A2 Ailila nie było w stanie się przebić, ale zadziałało to ukradzione Revive on Death. I teraz niestety nie udało się zaatakować skutecznie z A3 Predatora i został on już sam na polu walki. Na Nice podniósł Mariczkę, która z kolei padając podniesie kurczaka i walka będzie toczyć się dalej. Natomiast udało się ją uciszyć na dobre. Zostało już tylko dwóch przeciwników, Kurczak i Nice, a w zasadzie sam Nice, który jest one man army i jak widzicie, nawet A2 Predatora nie było w stanie go pokonać i też nie proknął pasyw, nie udało się wygrać. Gratulacje dla Wakki. Próbowałem później jeszcze dwa razy z bardzo podobnym skutkiem, także dzięki za walki, Wakka, i powodzenia w jutrzejszym plat pushu. A teraz pokażę Wam, jak przebudowałem Predatora, po czym wylosujemy kilku godnych przeciwników i przetestujemy ten build. Kluczowa zmiana to dziewięcioczęściowy Merciless, który zastąpił Stone Skin i Lethal, który miałem ustawiony wcześniej, w zasadzie Stone Skin i Savage, bo z tego buildu korzystałem, czyli można powiedzieć odważnie. Zrezygnowałem z przeżywalności na korzyść dodatkowego ignorowania defensu i szansy na ekstra turę. Udało mi się przy tym zachować dość dobre staty, które jeśli chodzi o HP były jeszcze wyższe, ale zmiany dotknęły również relikt. Zmieniłem mu różdżkę pięciogwiazdkową, która dawała całkiem sporo HP, Speed i Accuracy, na Gore Crescent. Ten sierp ma świetną synergię z tym, co Predator musi robić, czyli zabijać i to jak najszybciej po to, żeby nastakować jego pasyw, żeby mógł robić evade. Dlatego 35% dodatkowego damage'u w ataku następującym zaraz po tym, jak zabił Predator jednego z przeciwników, to naprawdę wartość nie do pogardzenia. Oprócz tego sierp ma jeszcze jedną zaletę w stosunku do tego, co oferuje różdżka, czyli ten oto trójkątny slot, a w nim gemstone, dzięki któremu Predator zadaje więcej obrażeń podczas kontrataków.
A kontrataki to jedna z jego kluczowych mechanik, bo kiedy za pomocą Evade unika obrażeń, od razu kontratakuje z A1. I te 50% więcej damage'u naprawdę da się odczuć, bo normalnie kontrataki mają damage zmniejszony. Tutaj redukujemy ten negatywny efekt. Drugi mityczny gemstone, który tutaj jest, jest przełożony z różdżki i on na stałe zwiększa damage Predatora po zabiciu przeciwnika. Czyli jak widzicie, kontrataku następującym zaraz po tym, jak kogoś zabił, mój Predator może zadawać nawet 100% wyższy damage. I to naprawdę fajnie działa, zaraz sprawdzimy zresztą to na arenie. Zmieniłem mu również masterki. Masterki podejrzałem u Shiniego, który również jest wielkim fanem Predatora, tak jak ja. I zrezygnowałem z drzewka Support, które lubiłem ze względu m.in. na Lasting Gifts, które potrafiło wydłużyć Perfect Veil, który Predator na siebie wrzuca, ale jednak zalety z częstszego kontratakowania, zwłaszcza przy tym buildzie, czyli masterki Retribution i Deterrence, są nie do pogardzenia. Nieco zmieniłem też drzewko ofensywne, zrezygnowałem tutaj z Bring It Down, dlatego że nieczęsto będą się trafiać przeciwnicy, którzy będą mieć więcej max HP niż Predator i byłem zmuszony również zrezygnować z Methodical, który akurat by się bardzo przydało, ale wtedy musiałbym zrezygnować z jednej z masterek, które dają kontrataki, a z masterki Killstreak nie chciałem zrezygnować. Te dodatkowe 6% damage'u na arenie i w Siege to naprawdę wysoka wartość. I zobaczmy, jak to się sprawdza w praktyce. Przeciwników mamy tutaj naprawdę mocnych. W platynowej arenie jeszcze wprawdzie jesteśmy przed resetem, ale jak widzicie, te obrony wyglądają solidnie. I lecimy od góry. Bardzo trudny przeciwnik, No Mercy. Zobaczmy, co się uda osiągnąć. No, na pewno ruszę się jako pierwszy, a combo Ailila z Nekretem jest niezawodne. I myślę, że pozbędziemy się na początek Teodozji. Ona za chwilę wstanie, zapewne tak jest, Galatir ją podniósł. Teraz tylko przetrwać A2 Mariusza i napędźmy troszeczkę Team Predator. Niestety jest już na skraju śmierci. To bardzo zła wiadomość. Czy uda się nam kogoś w tym momencie zdjąć? Myślę, że tak, że A2 powinno zdjąć Mariusza. Może też nie, Galatira raczej się nie uda, wprawdzie to będzie podwójny hit na niego, ale mimo wszystko raczej jest zbyt wytrzymały. Proknął pasyw do niego, więc Predator przeżył. Spróbujmy ukraść w takim razie blok damage Siegfrundowi. Udało się, teraz Ailil jest przez chwilę nieśmiertelny.
Natomiast tak, niestety mamy zablokowane skille. Galatir to bardzo dobry czempion, wszechstronny support, myślę, że najlepszy z supportów arenowych. No i zobaczmy, co się uda teraz osiągnąć. Zmniejszmy cooldown na skillach, które i tak są zablokowane, więc to niewiele da. Miecz świetlny udało się przeżyć. I teraz może ukradniemy Unkillable Mariuszowi. Tak jest, udało się, a przy okazji Lightning Cage wykończył go. I zobaczmy, co byśmy mogli teraz zrobić. Może zdejmiemy troszeczkę HP Galatirowi. Nie mogę go zabić, wprawdzie musimy to przeczekać. Przydałoby się zdjąć już z siebie te debuffy, no ale niestety jeszcze A3 do niego ma cooldown, także musimy to przeczekać. Trochę podleczymy naszych czempionów A1. O mało co do niej nie zginął, to bardzo zła wiadomość, nie chciałbym go stracić, podobnie jak w walce z Wakką. I teraz możemy wreszcie zdjąć z siebie te debuffy. Wprawdzie nie było już block damage, block, przepraszam, active skills. No i cóż, zostaje nam zaatakować Teodozję, tylko ona jest dostępna, więc A2. Jeśli użyłbym A3, być może zabiłbym Galatira, ale na pewno nie zabiłbym Siegfrunda, więc pozbędę się za pomocą A2 Teodozji. I teraz możemy już pozbyć się, ach, nie mogę się pozbyć Galatira, bo wtedy odpali się pasyw Siegfrunda. No dobrze, spróbujmy. Spróbujmy. Niestety A1 Ailila już ukradło wcześniej buff Siegfrundowi, więc nie mogę ukraść go po raz drugi. I ochronimy sobie Predatora. Teraz, no tak, Doni padł. Niestety scenariusz walki z Wakką zaczyna się powtarzać, ale mamy tym razem dostępne A3 Predatora. Także możemy spróbować ominąć blok damage u Siegfrunda. Lecimy, zobaczymy, czy to się uda. Resisted niestety. No niestety miał na tyle, mój Predator nie ma w accuracy, a miał na tyle resistance Siegfried, także zostaje nam tylko przeżyć i liczyć na evade. No cóż, odpalamy A2, bo nie mamy innego wyjścia. I to A2 załatwiło sprawę, słuchajcie. I to była walka. Takie walki, słuchajcie, sprawiają, że zaczynam się szerzej uśmiechać i zobaczmy kolejną. Następny przeciwnik, kolejny tutaj z tej listy, tym razem z Korei. Też bardzo mocny team. Sprawdźmy, jak pójdzie tym razem. Mam nadzieję, że uda się przynajmniej zabić kogoś na hita teraz. Kogoś mam na myśli Tarasa. Czy to się uda? Ach, to może się nie udać, ale spróbujmy. Ailil jest dobrze zbudowany, ale nie aż tak dobrze, żeby pokonać Tarasa, który przecież blokuje połowę damage'u, jaki zadają nasi czempioni. Może nie blokuje, tylko redukuje raczej. Napędźmy troszeczkę nasz team i zobaczymy, czy Nie uda się na pewno nikogo zabić, więc użyję A3 po to, żeby zachować na sobie Perfect Veil. Może go użyję, wszystko jedno w sumie na kim, niech będzie na Tarasie. Na pewno nie na Mariczce, może nie wszystko jedno, bo jeśli użyłbym go na Mariczce, wtedy Taras by miałby kontratak. Spróbujmy w takim razie nadgryźć go odrobinę, to będzie ryzykowne, będę musiał przeżyć ten kontratak Tarasa. Ale spróbujmy. Kto nie ryzykuje, ten nie je ziemniaków. Uda się? Udało się, udało się przeżyć. Jest dobrze. Ach, niestety za drugim razem już się nie udało przeżyć. Ta walka może być przegrana. Główny aktor już niestety nie wstanie, czyli Predator, ale nie poddam się jeszcze. Zobaczymy, czy czasem nie udałoby się zabić. Nie uda się zabić Galatira. No cóż, spróbujmy w takim razie proknąć pasyw Nice'a. Udało się. Zmienił formę i zobaczymy, co teraz możemy zrobić. Teraz musimy niestety przeczekać to wszystko. Dobrze, czyli spróbujmy. Nie sądzę, żeby się udało to przeczekać, ale możemy zawsze spróbować. Szkoda, szkoda, że Predator tutaj padł. No, Taras to jednak jest w dalszym ciągu potężna siła, a dodatkowo Mariczka, Galatir, Nice. No ale jak widzicie, mogę toczyć w miarę wyrównaną walkę. Ach, cofam to, cofam to, to nie jest wyrównana walka. Dobrze, 1-1, Predator 1, przeciwnicy 1. Zobaczmy trzecią walkę na koniec. Może chociaż uda się tą ostatnią walkę wygrać. I powiem wam, że ostatnią walkę, jaką chciałem wam pokazać, to miało być zwycięstwo nad bardzo mocnym przeciwnikiem z klanu Secret Pandas, ale jak widzicie, choć próbowałem czterokrotnie, nie udało się tego osiągnąć. Dlatego spróbujemy zakończyć dzisiejszy film nieco łatwiejszym przeciwnikiem, nie dużo łatwiejszym, dajmy na to, że to będzie również przeciwnik z klanu z tego samego klastra, ale mam nadzieję, że chociaż tutaj się uda. Bardzo podobny team jak Wakki, natomiast mamy tutaj Tarasa zamiast Kurczaka. I zobaczmy, jak przebiegnie ta walka, żeby zakończyć film zwycięstwem. A jak widzicie, Predator jest mocny, ale z niektórymi teamami nie byłem w stanie wygrać, choć było blisko, ale nie udało się. Spróbujmy w takim razie wykończyć może Tarasa na hita z Ailila, co udało się. Ta sztuka czasem wyjdzie. Oczywiście został teraz podniesiony z powrotem, natomiast proknął pasyw Predatora, mamy kontratak, napędźmy naszą drużynę i spróbujemy użyć A2 teraz, żeby, no może się uda jeszcze raz pozbyć Tarasa, a przy okazji nastakować pasyw Predatora.
Zmienił swoją formę Nice i teraz mamy oczywiście kłopot, ale to było wliczone w tą walkę. Nice prawie zawsze jest w stanie zmienić swoją formę i wrzucić na siebie Unkillable. Jedyny sposób to multi-hity, ewentualnie bomby, które by zablokowało mu tą możliwość. Spróbujmy pozbyć się Galatira, który oczywiście wstanie wtedy, kiedy Mariczka padnie. No ale zobaczymy, musimy przeczekać przynajmniej do czasu, aż będziemy mieć Perfect Veil na Predatorze i będziemy mogli wrzucić Hunter's Gaze bez ryzyka, że uda się go rezystować. Wstali wszyscy tak, jak to było wliczone. Chociaż Taras może nie mieć aż tyle resistance. Spróbujmy pozbyć się na dobre Tarasa. Resisted jednak, ale udało się. Mimo wszystko damage był na tyle duży, że udało się zrobić block revive Tarasowi. Także lecimy dalej. Ta walka idzie zdecydowanie lepiej niż z moim poprzednim przeciwnikiem. Tamtych walk wam nie pokazywałem, natomiast mam je nagrane. Obejrzę je sobie, spróbuję je przemyśleć i zobaczyć, czy może nie popełniłem jakiegoś błędu. Natomiast walka przeciwko Nice'owi, nawet wtedy, kiedy został sam, a może raczej zwłaszcza wtedy, kiedy został sam, zawsze jest bardzo ryzykowna. To doskonały czempion. Zobaczymy, czy coś uda się w tym momencie przeciwko niemu osiągnąć, mając pełny team. Na razie mając pełny team, bo to za chwilę może się zmienić, kiedy Nice dostanie swoją turę. Jak na razie Ally Protection od Nekreta dobrą tutaj nam robi robotę i dokładnie, dokładnie stało się to, o czym mówiłem, ale spróbujmy odwrócić nieco ten los i zastanówmy się, czy użyć AOE, czy A3 na Nice'ie. Może zaryzykujmy to, że Nice nie będzie miał na tyle dużo rezystansu, żeby oprzeć się Hunter's Gaze. Zaryzykujmy. Kto nie ryzykuje, ten nie je ziemniaków. A3 Resisted, niestety. Niestety, no jedyne, co udało się osiągnąć, to Perfect Veil na Predatorze i walka toczy się dalej. Zróbmy w takim razie teraz AOE. Ach, AOE został zowcowany, ponieważ wrzuca na nim block buffs. No cóż, walka trwa, walka trwa. Oto A3 całkiem niezłą robotę zrobiło. Niestety Galatir wstaje, chociaż nie ma teraz swojego revive'a i już nawet jeśli by miał, to już go nie użyje. O, ciekawe, Nice zmienił formę. To było niespodziewane i prawdopodobnie to spowodowało, że wygrałem tą walkę. Słuchajcie, nie była to zła walka. Muszę przyznać, że ten team bardzo lubię i to będzie team, który będę puszował platynę również w tą niedzielę. Poprzednią również nim walczyłem, wtedy jeszcze Predator był nieco inaczej zbudowany. No nie jest to team samograj, trzeba bardzo dużo myśleć tutaj grając, na bardzo wiele rzeczy uważać, a dodatkowo trzeba jeszcze liczyć na ponadprzeciętne RNG.
Napiszcie w komentarzach, czy podoba Wam się mój nowy build Predatora i czy Wy robicie fuzję Kassandry. Bardzo jestem tego ciekawy. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, a jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zapraszam. A na dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Dzięki, cześć!